Widzowie, dzisiaj gramy w Minecrafta na VR. Będziecie chyba mieć, chyba, nie wiem, czy się uda dać wam link do Minecrafta tego na VR. W ogóle nie, już jak to widzicie, to powinien być film z tego, z tego, jak się nazywa, z Minecrafta, jak z Michałem przechodzę. Ale nie cały będzie odcinek, jakby co, że o, tu smoka rozwalam, wiadomo. Już robimy świat na VR, VR, VR-owice, VR, VR-owice, dobra. Tak. VR-owice, stwórz nowy świat, dobra. Już mi się tworzy. Poczekajcie. Dobra, już tylko chwileczkę. Chwila. Dobra, już jestem. Dobra, już jestem. Dobra, muszę jeszcze jedną rzecz sobie ustawienia wezmę. Tak sobie zobaczę. Co tu miałem? Czekaj, jak się dałoby się tak zobaczyć, czy da się w ogóle, jak się wpis... A tym się skacze, spoko. To chciałem sobie... Dobra. O Jezus, czekaj, jak się pływa? O jacie! Pamiętajcie, że nie działa to na mecie. Działa tylko na Steam Linku, jak sobie podłączycie. Ale że prawdziwymi rękami to się nie spodziewałem. Włożyłem sobie skina Deadpoola, tak ogólnie, bo już... Bo najpierw miałem testować, ale w sumie pomyślałem, może nagram jednak. Nie wali... No tego to się nie spodziewałem, żeby można bić w to. I to też działa. Możecie bić w to? O Jezus. I tak? Czekajcie. Chyba łatwiej tak. <laughs> Ale też jest też fajnie.
Ręką prawdziwą możecie też. Ale mi łatwiej tak. Jak będę chyba robił. Chyba każdemu tak będzie łatwiej. Dobra, już biorę trochę. Czekaj, wezmę sobie tak. Tu przetworzę. Mam. A, tu. Dobra, teraz to... A, właśnie miałem zrobić. Jezus, pomyliłem sobie przyciski. Nie, czekaj, jak to się robi, bo chciałem tak fajnie to. Dobra, tak. Mam. I tutaj zrobię może tutorial, jak to zrobię. Czekaj, what? Tak się postawiło, dobra. Zobacz, nie jest. Trudne to jest trochę. Więc tutaj wiadomo, no. Jezus. Jezus. Dobra, mam. Teraz to się tak zamyka, dobra. I już wiem, jak się rozwala świnki i te inne. Pum! Pum! Lub normalnie tak myślę. Jeżeli wszystko... Dobra, myślałem, że mam kreatywę niby przez chwilę. Gdzie są świnki? Chciałem zobaczyć, czy to działa tak, bo chyba zacznę w końcu grać w Minecrafta, bo ja ogólnie nie tak mało gram w Minecrafta. No wiesz, w ogóle chyba się bardziej opłaca, że samo się ten podskakuje. Podskocz, dobra. No, Jezus Maria. Co jest? Dobra, mam. Sobie to zmienimy. Już tak złupię, bo... Dobra, mam. Jak oglądałem u youtuberów, to kiedyś było to gorsze. Mówię. Aha, to dlatego nie mogę podskoczyć. Myślę, dlaczego. Gdzie są te świnki? Chciałem ich ubić. Ja ubić. Albo kilka. No chyba, że dziecko będą miały małe, to tak nie wiem. <laughs> O, świneczka. Czy to tak działa? Proszę was. Oczywiście. Dobra, na bolec. Na bolec, chodź tu, na bolec cię nabiję. Chodź tu, bolec. Marcin, chodź tu!
Piękny. Wieprzowina. Co jest? Jak to się je? Jak to się je? Jak? Ej, tak w ogóle, ogólnie serio, jak to się je? O, fajne. Co to jest? Nie wiem, jakieś dziadowskie coś. Dobra. Ej, tu są te! Teraz się o tym dowiedziałem. Czekaj. Nie chcę tej kamery dziwnej. Czy ją widzicie? Widzicie, dobra, nie wiem. A dobra, nie chce mi się tutaj, tylko chciałem bardziej przedstawić. Jak? O! Teleporter? Fajnie. Sobie można fajnie uciec. Twoją przyjaciółkę zjadłem, jak ją się je? Ty wiesz na pewno. Świnka jesteś, Halinka. Jak? No i... Czy ja naprawdę muszę tak przeżyć, nie jedząc nic? Bo nie wiem jak. Ty no serio, zobaczę sobie jak, bo... Ustawienia. To no dziadostwo. A tu są ustawienia. Sterowanie. Tematyczny łącz. Co jest? Jak? Jak ja mam moją wieprzowinkę jeść? Przecież można napisać chyba w komentarzu. Czy ja to jem? Nie, no wiem jak. Znaczy nie wiem, Jezus. To chyba wywaliłem. W ogóle tak się jak to się wysyłało. A tak to się robiło. Nie no, jak to się je? Cały czas marnuję na to, że nie mogę zjeść mojego mięsa. No my god. Ja tak robiłem. Aha, to tak. Już dobra, już się cieszę, że chociaż wiem. Dobra, siekierka. Mam craftinga, mam craftinga. Bierzemy tym.
Dobra, mamy. Pum, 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 pum. Bum, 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 M, M, M. Poczekaj, jak się podskakiwało? Tak. Dobra, tak łatwiej. To ja chciałem na żart sobie tak porobić. Dobra, mamy. Co ja robię? Właśnie się dziwię, że tak robię. Dobra, mamy. Teraz jak to się robiło znowu? Z 5 godzin będę musiał się uczyć, jak to się robiło. Chyba domek najpierw zrobię, no chyba tak jak zwykle się robi. Tak się postawiło, dobra. <clears throat> Dobra, mam. Ogólnie słabo mieć. Jezus, ja nie otworzyłem nawet tego. Tu myślę, że się zrobię. O, teraz otworzę. Dobra, teraz siekiereczka. Tak się robiło. Mam. Ogólnie siekiery tak się robi, że każda atakuje tak samo, by Michał powiedział. Ale że im na przykład jak jest diamentowa, to że dłużej wytrzymuje. Dobra, no i teraz to świnie znowu nabijemy. <laughs> To jeszcze jak w prawdziwym życiu prawie. Dobra, tak zróbmy. Im. Tak też można. No tak łatwiej. No może tak. Tak mogę też? No, myślałem, że pros jestem i tak wymyślam. Spokojnie. Dobra, teraz ręka boli mnie. Patrzenie na to. Nie chcę, nie chcę, nie chcę. Teraz jeszcze domek robimy. O kurczę, już się ciemność robi. O ja, cholera jasna. Tak chciałem, nie chciałem tak. Mhm. Tak, tak, tak. Dobra, o Jezus, mi się coś...
No, chyba cholera. Się wzięła teraz mi. Szybko. Szybko. Drzwi rob... Nie, czekaj, nie chciałem... Dobra, nieważne jakie drzwi. Takie mogą być też. Mini domek robię. Naprawdę mini, mini. A jeszcze coś porobimy, no chyba do kolejnego dnia chociaż trzeba, no a nie tak. Ty robimy domek i kończymy, to jeszcze spoko, bo tak Minecraftem trochę tak dziwnie zrobiłem na kompie. Dobra, tu może być tak, będzie tak, dobra, już mam. Nie będzie tego samego koloru chyba wszystko, no ale... Tu w sumie nie wiem, czy tak zrobić. No dobra, no żeby było ładniej. Tak. Jak noc, to już się nie cieszę. Co jest? Kiedy ja to powiem? Ej, kiedy? Jestem ślepy, że ja tego nie zauważyłem? Czy po prostu to jakoś dziwnie się postawiło? Musicie mi napisać w komentarzu, bo ja nie wiem. Czy przypadkiem postawiłem, czy nie? Tak się to postawiłem. Jezus, co ja włączyłem? Dobra. Szybko, szybko. Sobie pomyślałem, że mogę sobie tutaj dać mieczyk. Nie, tutaj siekierka. I tutaj tym pracować. To jest moja najlepsza decyzja na świecie, jaką mogłem. Czy w sumie nie wiem, co zrobić. Dobra, tak chciałem. Nie, to jest za mini chyba. Kurczę, nie wymierzyłem tego sobie. A, czyli to tak działa, dobra. Nie jest to jakiś najlepszy mod, chyba mod, nie wiem. Bo to się przez normalnego Minecrafta, więc... Tak. Ja się przestraszyłem, że to zombiak. Jak się otwiera? Jak? Chcę wyjmę to. Czekaj. To będzie wychodzić. No i przestraszyłem, jak ja mówię czeka, to do siebie samego. Jak się otwiera? Szybko, no. To fajnie, bo po co te drzwi nawet są. Tym się otwiera, dobra. Chyba szybko się nauczyłem.
Jak się pojawi szkielet, to się zdenerwuję. Jeszcze wam przetestuję, jak działa miecz i znaczy łóżko i łuk, jak to wygląda, bo naprawdę jestem też tego ciekaw sam. Dobra, no to teraz przejdziemy jeszcze do kreatywa, sobie zobaczymy. Ja sobie pomyliłem sobie przyciski. Jakby co, jak jest taka noc, to przez to, że po prostu tak wygląda dziwnie to. Dobra, zapisz, wyjdź do menu. Jednoosobowe, stwórz nowy świat i nowy świat. VR Craft. Nie wiem, po prostu jakoś tak sobie wziąłem. Chciałem kreatyw, czekaj, to kreatyw chociaż powiem. Dobra, mam. VR Creative. Kreatyw. No, stwórz nowy świat. Znowu ładuję, ale chyba powinno już szybciej trochę. Dobra, mam. Dobra. Tak się lata. Dobra, to jest zacheatowane. Zcheatowane. I jak akurat aż tak mógłbym na normalnym, to ja bym się tak uciekał. Pyk. Dobra, o, fajnie. No naprawdę. Ile tych owiec, no. Szkoda mi tamtego, bo to... Czekaj, tu mi działają te komendy, czy nie działają? Co?
A, ja mam po polsku. Nie, to czekaj. O, żeż. To już teraz problemem. To ja muszę szukać łóżka. To jest takie ciekawe, czasami tyle rzeczy. Nie wiem, gdzie były łóżka. Dobra, tu idę. Byle jaki wezmę. Akurat mój ulubiony kolor to jest czerwony. Nie wiem dlaczego akurat się tak udało. Nie, co ja robię? Aha, to tak wygląda. Tak trochę słabo. Ale najbardziej chyba każdego ciekawi, jak wygląda strzelanie z łuku. Super, bo nie działa mi tak jak chciałem, więc chyba tak będzie dużo łatwiej. Jezus, nie chciałem spodni. Gacie to mam akurat, więc chyba no. Nie, nie gadaj się to będzie. No to chyba. What? Chyba każdy się ucieszy. Każdy mi w tym momencie zazdrości chyba. Ale powiem wam, że gorzej się zrobi. Cieszę jak w Rec Roomie, bo się teleportuje. Poczekaj. To teleportowanie to jest strasznie jak...
Nie, wezmę na przykład sobie. Co tu? Dobra. To. Sobie wezmę jeszcze. Nice. O, dobra. Tak tylko ścina. Jeden, drugi, trzeci. Głupi. To jest głupi, ten jest trzeci głupi, a ten jest czwarty głupi. Dobra. Dobra. Mam nadzieję, chciałem po prostu powiedzieć, że mam nadzieję, że wam się podobał odcinek. Potestowaliśmy sobie Minecraft na VR. Mam nadzieję, że wam się podoba. Znaczy, napiszcie ocenę w komentarzu. Przypnę wam serduszko. Moja ocena to 1 000 000 na 10. Fajne. Czekajcie. Spróbuję to fajnie zakończyć. Czekaj, fajerwerki wezmę. Fajerwerki, fajnie się skończy. Nowy rok!